Przed chwilą zakończyło się spotkanie czternastej kolejki pierwszej ligi futsalu Grupy Południowej, w którym Lex Kancelaria Słomniki zremisowała dwa do dwóch z Berlandem Komprachcice. Jest ze mną trener drużyny gości Dariusz Lubczyński. Panie trenerze, no można powiedzieć, że wywalczony punkt po dwa zero w pierwszej połowie przegrywaliście, a ostatecznie wyłożycie punkt. Z- zadowolony jest pan z wyniku?
No zaczniemy od początku. No pierwsza połowa zdecydowanie pod dyktando gospodarzy. Mimo że przeważaliście, nie za bardzo mieliście sytuacji, natomiast no, rzut karny, no ewidentny. Potem błąd naszego obrońcy, źle się ustawił, dwa zero. Myśleliśmy, że będzie ta druga połowa podobnie wyglądała. Chcieliśmy pokazać się z jak najlepszej strony. Zdziwiło mnie troszeczkę, że w tej drugiej połowie to myśmy lepiej grali, taktycznie, mądrzej to wyglądało, mimo że no, tam próbowaliście nas troszeczkę kąsać, stopniowo żeśmy nadrabiali ten wynik dwa zero. Mieliśmy cztery faul, znaczy faulowaliście cztery razy, potem tam piąty troszeczkę was musiał usztywnić. Trafiliśmy na dwa dwa, gdzie mozolnie żeśmy dążyli do tego wyrównania. Szukaliśmy też swoich szans, żeby coś przechylić na swoją korzyść. Niestety nie mogliśmy złapać szóstego jakby faulu, gdzie by nam może to troszeczkę pomogło. No w końcówce e, trudno nie wspomnieć, nie? E, <laughs> no nie trafił, no nie trafił i wywozimy tutaj punkt. Jesteśmy szczęśliwi z tego powodu.
Na pewno pana drużyna pokazała się z bardzo dobrej strony pod takim względem charakterologicznym. Tu dwie czerwone kartki, a ta druga mimo otrzymania jej utrzymaliście wtedy remis, nie straciliście bramki. Czy jest pan zadowolony z takiej postawy charakteryst-, jeśli chodzi o charakter pana zawodników, czy można powiedzieć, że to tym właśnie taką ambicją, wolą walki wywalczyli te punkty?
Czy ja powiem panu tak, że czy jestem zadowolony? Ten zespół zawsze miał charakter. Yy, czy przegrywamy wysoko, czy, czy wygrywamy, yy, gramy swoje, yy, walczymy do końca, chcemy jak, walczymy o jak najlepszy rezultat. No tutaj było dwa zero, wszystko zanosiło się, że będzie łatwo i przyjemnie dla gospodarzy. Okazało się, że, że mogło być odwrotnie. No zespół obronił się w trójkę, mieliśmy plan na to. W końcówce pierwszej połowy, proszę zauważyć, trzy minuty, trzy i pół minuty graliśmy, gospodarze nie dotknęli piłki. To też było wszystko wypracowane, tylko dlatego, że mieliśmy pięć fauli i każdy następny faul, macie dwóch egzekutorów, którzy trafiają z daleka. Chcieliśmy po prostu tego uniknąć. Także jeżeli chodzi o walkę, to się nie bałem. No, fajnie, że zagraliśmy ambicjonalnie, konsekwentnie, no i, i mądrze.
Może teraz zapytam tak szerzej o pierwszą ligę, już druga runda, grał pan z wszystkimi drużynami, z niektórymi nawet już tak jak z nami po raz drugi. Jak pan ocenia siłę poszczególnych drużyn? Gdzie upatruje pan faworytów do awansu i co, jaki jest cel pana drużyny na następne mecze?
Może zaczniemy od faworytów. No, na początku gdzieś tam trzy zespoły oscylowały w, w okolicy pierwszego miejsca. No, na pewno wy, na pewno Ruda Śląska i był Jelcz. Tak naprawdę, jeżeli chodzi o grę, To Ruda Śląska bazuje na doświadczeniu. Gdzieś, gdzieś ta chemia u nich jest taka ekstraklasowa lepsza, lepsza. Natomiast nie ustępujecie praktycznie niczym. Macie świetnych zawodników. Jak brałem pod uwagę analizę, to wypisałem ich ośmiu. Co się rzadko zdarza. Na przykład z Jelcza wypisałem, wy, wy, napisałem trzech, z kancelarii wypisałem ośmiu. Musiałem przekazać to zawodnikom, gdzie jest największe zagrożenie. Natomiast no Jelcz trosz, troszeczkę odpadł. No, dlaczego odpadł? Zmienił się troszeczkę skład personalny, doszło dwóch Hiszpanów. Tak naprawdę nigdy nie widzieliśmy ich całego meczu, jak to wygląda. Przyszła runda rewanżowa, gdzie zespoły odrabiają lekcje już, mniej więcej wiedzą, jak Jelcz gra. No i z tego, co, co pamiętam, to trzy porażki z rzędu Jelcz zaliczył, no i gdzieś tam odpadł z tej walki o Ekstraklasę. No też patrzyłem na terminarz, z tego co wiem, to jedziecie teraz do Rudy Śląskiej, no i, i tak naprawdę jeżeli chcecie być, liczyć się jeszcze w walce o numer jeden, nie możecie tam chyba przegrać, no bo każda porażka to będzie już was w roli jakby barażowca. Zostaw, znaczy, no będziecie w barażach grać prawdopodobnie, bo też nie sądzę, żebyście dużo punktów pogubili, bo no macie silną ekipę, nie?
A pańska drużyna, jaki jest cel?
No cóż, no w tamtym roku otarliśmy się gdzieś tam o baraże, walczyliśmy z Wieliczką i z, z Rzeszowem do końca. Gdzieś przegraliśmy dwa ostatnie mecze, co spowodowało, że zajęliśmy trzecie miejsce, był bardzo dobry sezon. Yy, ogólnie prawie ten sam, sam skład został, odszedł nam bardzo ważny jeden zawodnik. Yy, cele, no cóż, yy, pierwsze osiem meczy, cztery remisy, cztery porażki. Tak naprawdę gdzieś wpadliśmy w dół totalny. No i od tego czasu zaczęło się remisem bodajże chyba w Tychach, potem trzy okazały zwycięstwa z Malwę sześć zero, osiem dwa w Chorzowie, trzy zero z, z ciężkim Lublinem, bardzo dobrze grającym. No i to, że jest ten progres w naszej grze, to jest, to dzisiaj pokazaliśmy, bo yy, przyjechaliśmy tutaj powalczyć, wszyscy jednak, nawet gdzieś tam buchmacherka stawiała, szczerze mówiąc stawiała na, dosyć potężnie na Słomniki. No ale wywieźliśmy tu remis i, i to tylko pokazuje, że, że idziemy do przodu, że odradzamy się troszeczkę po tym słabym początku. No chcemy zająć jak najwyższe miejsce, no nie wiem jak to będzie wyglądało, bo trochę strat mieliśmy z pierwszej rundy, no ale wywozimy tu remis. Teraz przyjeżdża do nas Jelcz, będziemy się chcieli odgryźć za porażkę cztery zero.
Dobrze, dziękuję bardzo i życzę powodzenia w dalszej fazie rozgrywki. Drugim moim dzisiejszym gościem jest ponownie kapitan naszej drużyny, Łukasz Nocoń. Łukasz, pierwsza połowa dwa zero, ciężki mecz od początku, ale wydawało się, że dacie radę dowieść to prowadzenie do końca. Czego zabrakło wam w drugiej połowie, aby no, wypełnić zadanie i zdobyć trzy punkty?
No na pewno zabrakło trzeciej bramki, podwyższenia wyniku i utrzymania przede wszystkim dwa zero, no bo to, to było podstawą i, i strzelania kolejnych bramek. Szkoda też, że nie wykorzystaliśmy drugiej przewagi po czerwonej kartce dla przeciwnika.
Bardzo szybko na początku drugiej połowy złapaliście kilka fauli, utrudniło to wam grę w dalszej części tego spotkania, szczególnie defensywną.
Tak, musieliśmy grać dużo ostrożniej i mniej agresywnie przy pressingu.
Graliście po raz drugi, już w sumie trzeci, bardzo ciężki mecz. Jako celem jest awans, ale jak widać wszystkie drużyny stoją na bardzo wysokim poziomie. Co, co musicie poprawić, tak patrząc szerzej, całościowo w swojej grze, aby skutecznie punktować, no i podążać do celu?
No jeśli nam się układa mecz, mamy jeden zero i dwa zero, to musimy konsekwentnie grać dalej i strzelać kolejne bramki, zabezpieczając tyły i tutaj musimy to, to przede wszystkim poprawić, bo to jest najważniejsze i tak jak dzisiaj nas przeciwnik doszedł, tak w innych meczach też nas dochodzili mimo naszego prowadzenia.
Dobrze, nie trzymajcie dłużej, dziękuję. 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 Ostatnim moim gościem jest tradycyjnie trener Lex Kancelarii Miłosz Kocot. Trenerze, stracone dwa punkty.
No na pewno, na pewno stracone dwa punkty, aczkolwiek spodziewaliśmy się ciężkiego meczu i taki on też, taki on też był.
Zapytam o to Łukasza, kapitana drużyny, teraz zapytam pana. dwa zero po pierwszej połowie, wydawało się, że powinniście kontrolować to spotkanie. Co sprawiło, że straciliście dwie bramki, no i w drugiej połowie tu trener gości ocenił, że to jednak Berland lepiej grał w futsal.
No ja osobiście się nie zgodzę. Wydaje mi się, że, że, że jednak wydaje mi się, że jednak przez cały mecz my, to, my kontrolowaliśmy mecz, aczkolwiek no to wiadomo, że każdy ma swoje przemyślenia i nie, nie, nie neguje, nie neguje tego. Eee, no szkoda, wydaje mi się, że graliśmy na jednym poziomie przez, przez cały mecz. Akurat dopuściliśmy, dopuściliśmy do dwóch, trzech sytuacji, może trochę więcej na, w drugiej połowie, no dwie sytuacje wykorzystali, a my nie wykorzystaliśmy sytuacji. No i to jest, to jest właśnie całe sedno. No, nam w pierwszej połowie udało nam się strzelić dwie bramki, drugiej nie, no i tyle.
Jest pan niezadowolony z tego, że nie udało się wykorzystać drugiej przewagi cztery na trzy? Jest... Brakło wykończenia jakichś założeń taktycznych w takim elemencie?
Na pewno jest to w ogóle niespotykane, żeby dwukrotnie grać w takiej przewadze. No, e, chcieliśmy, mieliśmy założenia, no staraliśmy się, e, staraliśmy się to zrealizować, akurat się nie udało, trudno, no nie zawsze się e, udaje, e, udaje nawet taką przewagę wykorzystać. Wydaje mi się, że tu akurat nie to, nie to zaważyło, no, kilka Kilka swoich sytuacji, które wypracowaliśmy, udało nam, nie udało nam się wykorzystać. No i to jest przede wszystkim ta, ta, ta bolączka. No gdzieś, gdzieś brakło jakiegoś centymetra, gdzieś brakło.
Kolejne dwa spotkania to wyjazdowy mecz w Pucharze Polski w Rzeszowie oraz mecz na szczycie kolejny pierwszej ligi z Rudą Śląską. Czy istnieje gratyfikacja, któryś mecz ważniejszy, mniej ważny, czy do każdego podchodzicie tak samo?
My już nie mamy mniej ważnych meczy, bardziej ważnych. Od początku, od początku mieliśmy założenie, żeby z pucharza jak najdalej zajść i, i trzymamy się tego. Wiem, że jedziemy na bardzo trudny teren. Nie wiem, czy nie najtrudniejszy mecz, jaki rozegraliśmy, to był właśnie tam w Rzeszowie w pierwszej rundzie. Teraz jedziemy tam na puchar, więc wcale nie uważam, że będzie, będzie łatwiej. No a później mecz, no nie oszukujmy się, z gatunku, może nie o wszystko całkiem, ale, ale no niezwykle ważnego, no niewiarygodnie ważny mecz, którym, no, którym po prostu musimy się, e, no, musimy powalczyć, no bo cóż, tu, cóż nam więcej zostało, jeżeli chcemy awansować, chcemy awansować, no to, no to punkty musimy zdobywać.
Dziękuję i życzę powodzenia. Dziękujemy.